Witam w kolejnym odcinku Football Insidera. Na początek poproszę Was o zostawienie łapek w górę. Kto nas nie subskrybuje, zapraszam również do tej czynności. Dzisiaj rozmawiamy o reprezentacji Polski, którą w ostatnim czasie uwielbiacie, do której pałacie miłością po kompromitacji z Mołdawią. Rozmawiamy o reprezentacji Polski w szerszym kontekście, mianowicie o tym, w jaki sposób będzie walczyła ona o awans na mundial w 2026 roku. 28 czerwca Komitet Wykonawczy UEFA spotkał się w Genewie. To był komitet wykonawczy, na którym między innymi przyznano Wrocławiowi finał Ligi Konferencji Europy, ale odbyła tam się jeszcze tajna, sekretna rozmowa na temat tego, jak będą wyglądały kwalifikacje do mundialu w 2026 roku. Będą to nowe mistrzostwa świata, bo powiększone do 48 drużyn. Przypomnę, że odbędą się one w Kanadzie, Stanach Zjednoczonych i Meksyku. To jest pierwsza zmiana w formacie mundialu od 1998 roku. Mundial w trzech krajach, 48 drużyn, 12 grup po 4 zespoły, a więc będzie to gigantyczna impreza. Dochodzi nowa runda, 1/32. Przypomnę tylko, że z tych 12 grup wyjdzie pierwsze i drugie miejsce oraz aż 8 zespołów z trzecich miejsc, więc już samo to pokazuje, jak wielki to będzie turniej, jak ta pierwsza faza turnieju będzie mimo wszystko dość łatwa do przeskoczenia. Zabawa zaczyna się od 1/32. Też skala powiększenia tego mundialu, no to pokazuje to jedna liczba. Z 64 spotkań do 104 meczów mundial w 2026 roku zostanie powiększony. Potrwa aż 40 dni, aby zagrać w finale, aby wygrać też Mistrzostwa Świata, trzeba będzie rozegrać aż 8 spotkań. Do tej pory ta droga do finału z finałem włącznie trwała 7 meczów. To tytułem wstępu. No ale dobrze, jak się dostać na tę imprezę, jak w niej zagrać, będąc takim zespołem w kryzysie, można powiedzieć, jakim jest obecnie ekipa biało-czerwonych zarządzana przez Fernando Santosa. Nie jest to sprawa łatwa, ale to już wam zostawię do dyskusji, czy jest to ścieżka łatwiejsza, czy też nie. Wydaje się na pierwszy rzut oka mimo wszystko łatwiejsza. Mundial w 2022 Roku to były Mistrzostwa Świata, na których oczywiście zagraliśmy, na których po raz pierwszy od ponad 3 dekad wyszliśmy z grupy pod wodzą Czesława Michniewicza i to był mundial, na który dostaliśmy się po barażach. Przypomnę konstrukcję kwalifikacji, to było 10 grup. 5 grup po 5 zespołów i 5 grup po 6 drużyn. 10 pierwszych miejsc uzyskiwało automatyczny awans na turniej i z tej Konfederacji UEFA kolejne 3 miejsca były gwarantowane poprzez fazę play-off. Ta faza play-off składała się z 10 drużyn, które zajęły w kwalifikacjach drugie miejsce oraz 2 drużyn z Ligi Narodów, które zajęły miejsca poza pierwszym i drugim w kwalifikacjach. Mam nadzieję, że to jest dla was jasne. My oczywiście zajęliśmy drugie miejsce, dostaliśmy się do fazy play-off. Pamiętamy, że mieliśmy grać najpierw w półfinale z Rosją, ona została wykluczona, a następnie w finale z kimś z pary Czechy-Szwecja. Ostatecznie, jak się okazało, była to Szwecja, którą pokonaliśmy na Stadionie Śląskich. Takich ścieżek playoffowych było do tej pory 3. I co się dzieje teraz? Do tej pory Konfederacja UEFA miała 13 miejsc zagwarantowanych w Mistrzostwach Świata. Po powiększeniu do 48 drużyn tych miejsc z Europy gwarantowanych na mundialu jest 16, zatem 3 więcej. I co się teraz zmienia? Zmienia się konstrukcja grup. Ich będzie aż 12, ale będą one złożone tak, 6 grup tylko po 4 zespoły oraz 6 grup po 5 zespołów, więc zostaną te federacje, 54 federacje, bo przypomnijmy, że Rosja jest cały czas zawieszona, rozciągnięte po prostu na więcej grup. 12 pierwszych miejsc, tutaj to się nie zmienia, cały czas jest konstans, awansuje bezpośrednio na mundial, a 12 drugich miejsc zagwarantuje sobie miejsce w fazie play-off. I tutaj jest powiększona też ta faza, czy powiększona jest ta pula ekip z Ligi Narodów, które jeśli nie zajmą pierwszego lub drugiego miejsca, to zostaną dokoptowane do fazy play-off. Tak powstanie taki mini turniej złożony z 16 drużyn. Podzielone te 16 drużyn będzie na 4 ścieżki, półfinał, finał i 4 dodatkowe miejsca na mundialu zostaną zagwarantowane poprzez fazę play-off. Więc 12 pierwszych miejsc plus 4 zespoły z fazy play-off. Tak planuje rozegrać to UEFA. Ma to być zatwierdzone prawdopodobnie na jesień, ale tu się nic nie powinno zmienić. Więc jest to bardzo podobna droga jak do tej pory. Wydaje się ona łatwiejsza poprzez to, że nawet jeśli się potkniesz w eliminacjach, To wciąż masz bardzo duże szanse jednak, żeby zagrać w fazie play-off poprzez Ligę Narodów. Nie wiem już, co musiałaby zrobić reprezentacja Polski, aby nie dostać się minimum do fazy play-off, bo tych miejsc zagwarantowanych jest naprawdę bardzo dużo do walki o sam mundial. 12 plus 16 to jest aż 28 drużyn. Połowa federacji z Europy właściwie do samego końca poprzez kwalifikacje albo play-offy będzie walczyła o mundial, więc poniekąd podsunąłem wam chyba już tutaj odpowiedź, że będzie to droga moim zdaniem minimalnie łatwiejsza. Natomiast rozciągnięcie tych grup na 12, 6 po 4, 6 po 5 powoduje, że tych slotów na takie spotkania jak chociażby to, które rozegramy jesienią z Łotwą, być może będzie więcej i to chyba nie jest nic dobrego, bo to spotkanie, zwłaszcza po takiej kompromitacji jak ta z Mołdawią, no nie wiem, na jakim stadionie się odbędzie, tego jeszcze nie wiadomo, prawdopodobnie będzie to narodowy, bo 3 dni bodajże później gramy mecz kwalifikacji do Euro 2024, ale jeżeli to będzie duży stadion jak PGE Narodowy, to moim zdaniem bardzo trudno będzie go wypełnić po tym, co w ostatnim czasie pokazują biało-czerwoni. No dobrze, to był taki pakiet informacji, pakiet od Football Insidera, jak będą wyglądały kwalifikacje do najbliższego mundialu, który już w 2026 roku, bardzo szybko ten czas będzie leciał, jak to w futbolu bywa. Przypomnę jeszcze raz, 12 grup, zwycięzcy, bezpośredni awans, 12 drugich miejsc dostaje się do fazy play-off, 4 drużyny z Ligi Narodów z najwyższym rankingiem, które nie zajęły pierwszego lub drugiego miejsca dołożonych do tych 12 drużyn z drugich miejsc, 4 ścieżki, półfinał i finał i 4 dodatkowych finalistów łącznie z Europy na Mistrzostwa Świata do Kanady, USA i Meksyku pojedzie aż 16 drużyn. Co o tym sądzicie? Zostawcie komentarz, zostawcie łapkę w górę. Na dziś to tyle w Football Insiderze. Oglądajcie meczyki, widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.